Akcja! Mademoiselle, akcja! Ale ty trzymasz... O! Trzymasz ludzi w napięciu.
Co nie?
No odpalił ładnie, a nie wiem. Mogłem sobie wziąć piwko.
Nie.
Że to wiedziałem, że tak długo zejdzie. No, już prawie jak taki męski kop. No, ale ten, ten gaz tak, wiesz.
Mocniej?
Tak musisz szybko. Jedną i drugą. Pomogę ci.
Hmm.
No. Czekaj, włączymy szania. Jeszcze raz. Powycinam ładnie, będzie widać.
Spadaj.
No. I to by było na tyle. Pa, pa. Dobra.
Już tak szybko?
Mhm. Jesteś pewna?
Tak.
To widzowie się niecierpliwią. Teraz by chcieli zobaczyć, jak jeździsz.
Dobra.
Mała podpowiedź.
Oj.
Zapłon.
Czekaj.
Włącz zapłon. O, na jeden. Co ona tu robi? Hmm.
Nie.
Ej, masz na biegu. No, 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 prawie Asia, no. Z, z chlebkiem.
Noga zleciała. To z chlebem było.
No już, no, no. Wtedy tak ci pięknie poszło, kurczę.
No.
O!
Oj.
<laughs> O ja, oj, co to było? Co zapomniałaś?
Sprzęgło!
No.
No tak.
No to zaczynamy od nowa.
A czekaj, bo ja chyba na biegu mam. Mi się wydaje. Nie, nie mam.
O! Spokojnie! My God! Jak przeciąg, a ja... Mój Boże, staruszka jakoś tam przejedzie zaraz. Chyba dalej na jedynce. No a jak? O!